16 kwietnia o 12:08 uściśli się sekstyl Księżyca w Strzelcu do Plutona w Wodniku. Też aspekt trwający kilka godzin, powiedzmy sobie 2 godziny przed i 2 godziny po tej godzinie uściślenia. Przynosi emocjonalną siłę, gotowość do zmian oraz intuicyjne wyczucie głębszych procesów transformacyjnych. Większa odwaga do konfrontacji z własnymi ograniczeniami i przekonaniami sprzyja rozwojowi oraz otwieraniu się na nowe perspektywy. Wzmacnia też determinację w dążeniu do prawdy i odkrywaniu ukrytych mechanizmów, zarówno w życiu osobistym, jak i społecznym. Intensywne, szczere rozmowy, choć wcale nie kłótnie, pomogą lepiej zrozumieć siebie i innych. To dobry moment na podjęcie decyzji, które wymagają zdecydowania i wewnętrznej przemiany, a także na uwolnienie się od tego, co już nie służy rozwojowi. Księżyc sekstyl Pluton w kosmogramie urodzeniowym daje intuicyjny dostęp do skrywanych emocji, swoich i cudzych. To jak posiadanie wewnętrznego sonaru, który wykrywa nieuświadomione lęki, pragnienia lub prawdy ukryte pod powierzchnią. Twoja wrażliwość, Księżyc, współpracuje z głębią, Pluton, pozwalając Ci przepracować uczucia bez dramatu. Potrafisz delikatnie dotknąć czyjejś rany, by pomóc ją uleczyć lub uchwycić to, co niewypowiedziane. To aspekt dyskretnej mocy. Wiesz, kiedy milczeć, a kiedy zadać to jedno ważne pytanie.